Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jak już możecie zobaczyć po tytule, na pewno nie będzie to przyjemny filmik, ponieważ opowiem wam, co się zdarzyło w mojej hodowli. A mianowicie, kiedy w środę, bo wydarzyło się to w nocy z wtorku na środę, kiedy w środę rano wstałem, usiadłem do śniadania i już widziałem, że moja mama jest jakaś taka przestraszona i blada. No więc zapytałem się, czy coś się stało. Ona powiedziała nie, żebym sobie spokojnie zjadł. No a więc zjadłem to śniadanie, no i tak jakoś mi myślałem cały czas, co się mogło stać. No i zapytałem mamę, czy coś się stało z moimi królikami. A mama powiedziała niestety, że tak i żebym popatrzył sobie przez okno. A że dwa okna mam na hodowlę i na klatki, to mogę sobie zobaczyć. I to, co zobaczyłem, to był dramat, po prostu koszmar. Koszmar, po prostu. A mianowicie zobaczyłem wszystkie króliki z tej klatki, wszystkie 9 sztuk, ułożone tutaj, na tej trawie, w rządku, w slalomie, nie wiem, może wam wstawię tu zdjęcie później, jak to wyglądało, chociaż może lepiej nie. To był, no, koszmar po prostu. No a więc co ja zrobiłem? Ubrałem się, wyleciałem, w ogóle wziąłem aparat, żeby porobić zdjęcia. I chodząc pomiędzy te króliki, oglądając ich, ja ryczałem. Po prostu ryczałem jak małe dziecko. Bo wiecie, jak to jest, kiedy staracie się, budujecie stado, a później jedna noc, dosłownie godzina i tego już nie ma. No, to był dla mnie dramat. Idąc do szkoły nawet płakałem, ale później się już musiałem ogarnąć, no bo... No i tak jakoś wróciłem ze szkoły, nagrałem dla was filmik, którego nie wrzuciłem na kanał, ponieważ wszystkie te króliki było widać. I stwierdziłem, że jakby znaleźli się jacyś ochrońcy zwierząt, obrońcy zwierząt, to no mógłbym mieć kłopoty, bo widok naprawdę nie był zbyt przyjemny. No i w tym filmiku od razu mówiłem, że kończę hodowlę, nie chcę widzieć ani jednego królika u siebie. No ale wiecie, to był tak nagle i w ogóle, więc w zasadzie nie przemyślałem tego, co tam mówiłem. Ale już teraz jest sobota i po tych kilku dniach stwierdziłem, że nie umiałbym się rozstać z hodowlą. I to zwierzę, bo jeszcze nie wiecie, co to było, Uszkodziło tylko tą klatkę, którą pokazywałem wam przed chwilą. Tej klatki nie dotkło, znaczy się też tu były wszystkie poidła powyrywane, klatka trochę podziurawiona. Wszystkie, no nie wszystkie, ale większość poideł jest dziurawa, więc znowu czekają mnie koszta. I to zwierzę jeszcze całą tą siatkę, bo jak wiecie, tam są owce, całą tą siatkę poprzewracało, pogniotło. Tutaj widzicie, jest buda i tam właśnie były owce, tam są później drzwi, tam są drzwi i to wszystko było zamknięte i to zwierzę się tam jakoś dostało. Ciągle mówię to zwierzę, bo jeszcze nie chcę, żebyście wiedzieli, co to jest, później wam powiem. Po prostu się tam dostało i uszkodziło też owce, pogryzło ją, tam nie mogła chodzić na nogę, a nie chce się mi tam już iść, żeby wam pokazać, jak to teraz wygląda. Dobrze, że w ogóle kilka dni, no nie kilka, jakiś tydzień wcześniej okociła się nam jedna z owiec i dobrze, że zamkliśmy ich do pomieszczenia takiego murowanego, ponieważ no, najpierw by było po tych dwóch małych jagniątkach. Więc wszyscy na początku myśleli, że to był wilk, ponieważ już raz był u nas wilk w zeszłym roku w zasadzie i zagryzł owce. Ale królikom wtedy nic się nie stało, no więc jakoś nie wiem, nie pomyślałem nawet, że coś by się im mogło stać. No i tak wszyscy myśleli, że to wilk. A ja udałem się do szkoły. No i oczywiście całą szkołę myślałem o tej sprawie, nie mogłem się skupić. Ale i tak w ogóle myślałem i stwierdziłem, że to nie mógł być wilk, bo jeżeli byłby to wilk, to króliki by zjadł, a nie tylko udusił. A owce by po prostu też udusił, zjadł, bo jej nie oszczędził. No i koleżanka, całe szczęście, że ona i jej dziadek mi przemówili do rozsądku, powiedzieli, że pies ich sąsiada, który w zasadzie też mieszka niedaleko od nas, jest to takie coś takiego jak husky, nie znam dokładnej rasy tego psa, gonił całą noc, a później właścicielka czy ktoś tam rano go szukał i poszło właśnie do nich i pytała się, czy nie widzieli tego psa i ciekawe, co znowu nawywijał. Ten pies to już nie pierwszy jego wybryk, był już kiedyś u mnie, ale wtedy zagryzł króliki tylko z tych dwóch dolnych klatek, więc ja nawet bym nie pomyślał, że on tak jakoś może daleko wyjść. On jest uwiązany, miał kojec, ten pies. Właściciel pracuje w Austrii, więc w zasadzie tego właściciela nie ma, ale opiekuje się siostra tego właściciela tym psem. Więc on po prostu uciekł i zrobił to on. Bo ja tak w zasadzie też z tą koleżanką po nitce do kłębka. Właśnie, że on nie może, że wilk by zjadł, że... I później się okazało, że on właśnie gonił. Więc my pojechaliśmy tam do tego właściciela, no ale że tego właściciela nie było, to powiedzieliśmy jego siostrze, co się stało. Ona powiedziała, że kiedy on przyjedzie, to ona mu przekaże, a on zawsze jest już tak w piątki o 18 w domu. No i wczoraj, tak koło godziny 20, ja już myślałem, żeby iść się umyć. Nagle słyszę, że ktoś przyjechał i był to właśnie ten właściciel. W ogóle to mnie zdziwiło, że on przyjechał, bo ja myślałem, że on nie przyjedzie i nie będzie chciał w ogóle pokryć kosztów tej sytuacji. Ale właściciel przyjechał, za wszystko zapłacił. Owca żyje, więc za owcę nie płacił w zasadzie, bo ona jeszcze ma się dobrze, chociaż zobaczymy, jak będzie z jej stanem. Zapłacił za wszystkie króliki, za wszystkie szkody, więc ja jestem właściwie pod wrażeniem tego właściciela, bo ja myślałem, że on po prostu nie przyjedzie. Co prawda była już taka sytuacja u sąsiada, bo też mam sąsiada, który ma króliki i wtedy u tego sąsiada ten pies zagryzł tam chyba 8 królików, u mnie wtedy jednego. No ale ja nawet nie pomyślałem, że on by tu mógł przyjść i takie szkody narobić. Więc no. No i myślę, że znacie już całą historię. Tak jak mówię, był to pies. Właściciel za wszystko zapłacił, za wszystkie szkody. No ale i tak wolałbym mieć króliki niż te pieniądze. To jest chyba wiadome. Na razie nie zamierzam kupować nowych królików. Znaczy się mam tam zamówioną jedną samiczkę, więc ona raczej powinna przyjść i ją już kupię. Klatkę tą, no mam zamiar ją naprawić. Jak najbardziej. No bo króliki muszę tu trzymać. Aha, bo jeszcze wam nie powiedziałem, że te wszystkie króliki, które były w tej klatce, no nie wszystkie, bo nie mam tyle klatek w pomieszczeniu. Tu w tych górnych oczkach są 3 króliki. A te wszystkie króliki przeniosłem do pomieszczenia, Więc tu jest pusto, też im posprzątałem. Teraz muszę im pościelić. No i będę ich tu przenosić, bo właściciel tego psa przyjechał i już ten pies już jest zamknięty, już w ogóle, a jeszcze taka historia jest, że ten pies nie był na zwykłym łańcuchu, tylko w kojcu i jakoś ten kojec rozwalił. Ja nie wiem w ogóle, bo nie byłem tam oglądać tego kojca, jak on był zrobiony, czy on był jakiś solidny. Już mnie to nie interesuje za bardzo. Cieszę się, że właściwie te koszta chociaż się zwróciły, że nie jestem stratny. No ale tak jak mówię, lepiej by było, jakbym miał króliki. No i pierwsza myśl to było kończę hodowlę, ale po długim przemyśleniu stwierdziłem, że nie mogę skończyć hodowli, bo nie umiałbym. No i w ogóle, jak wiecie, długo już nie nagrywałem i miałem właściwie w czwartek coś dla was nagrać, stan hodowli, no ale jak wiecie, teraz stan hodowli się dużo zmniejszył. Także <laughs> przepraszam was za to. W czwartek miałem dla was nagrywać odcinek, bo wtedy akurat miałbym czas wolny, a w środę niestety zdarzyła się ta przykra sytuacja. No i myślę, że w tym odcinku to tyle. Hodowli na pewno nie kończę. Co z kanałem? Dam wam jeszcze znać, ale podejrzewam, że będę nagrywać dalej, ponieważ no myślę, że będziecie ciekawi, jak to teraz będzie wszystko wyglądać, jak będzie się zmieniać ta hodowla. No i w zasadzie to tyle na ten odcinek. Dzięki, że go oglądaliście. I chciałbym wam też podziękować za te wszystkie wyrazy współczucia, które do mnie kierujecie na Facebooku, bo ci, którzy już wiedzą, właśnie ciągle do mnie piszą, pytają jak tam. Ale znaleźli się i też tacy, którzy od razu chcieli kupić ode mnie króliki, które, bo tak z dnia na dzień powiedziałem, że chcę chyba skończyć hodowlę, więc znaleźli się też tacy, którzy chcieli od razu wykupić ode mnie całą hodowlę. No ale to mniejsza z tym. <laughs> No to trzymajcie się, myślę, że do następnego odcinka. Cześć.